Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Pośle Sprawozdawco. Tak jak Pan podkreślał, ustawa podczas prac nad tą ustawą wzbudzała wiele kontrowersji. Jedną z tych kontrowersji jest kryterium geograficzne i kryterium populacji. Ja tylko wyjaśnię, że przyjmując ustawę z proponowaną zmianą, spowodujecie Państwo, że nie będzie mogła powstać już nowa apteka, nie będą wydawane zezwolenia na apteki w gminach, gdzie przypada, więc, przypada mniej niż trzy tysiące mieszkańców na jedną aptekę. I gdy odległość jest mniejsza niż jeden kilometr między aptekami. Na przykład w Poznaniu na aptekę przypada tysiąc osiemset mieszkańców. Czy macie informacje właśnie do mieszkańców Poznania, do przedsiębiorców, do absolwentów farmacji, że nie będzie mogła powstać żadna nowa apteka w najbliższym czasie? Czy, pytanie, panie pośle, do pana, czy pana zdaniem to kryterium może spowodować, że w żadnym mieście wojewódzkim nie powstanie żadna nowa apteka?